Hej, cześć, siemano wam wszystkim w kolejnym odcinku Assassin's Creed Black Flag. Znajdujemy się na statku, ja sprawdzam zegar, o której mam skończyć. Myślę,
What's your plan, mate?
spokojnie sobie chwilkę jeszcze pogramy. Nie mam zamiaru się tu jakoś mega skradać.
Al oeste, hacia el Golfo.
Poznajemy tutaj Adewale, naszego kompana wiernego do końca gry. Co wam można o nim jeszcze opowiedzieć? Wszystkiego dowiecie się, jeżeli ktoś to czyta. A jeżeli nie, no to Adewale był kiedyś niewolnikiem na farmie, czy tam pracownikiem. Później poznał się z Edwardem na tym właśnie statku i jest jego naprawdę bardzo, bardzo dobrym przyjacielem.
We're stealing a brig.
O jednej rzeczy wam nie mogę powiedzieć, bo no to jest dosyć duży później spoiler. O. I w końcu mamy normalny strój.
There's many prisoners held on these ships. Set them free, and they'll sail with us, no question.
Lećmy.
So that's the idea then. Free what men we can, then find a fast ship to flee in.
Uwolnienie więźniów.
Aye, there's a brig in this.
Raz, dwa. I wszyscy o nas wiedzą, ale ten on nas nie wie i go nie ma. Dobra. Musimy przejąć teraz statki i uwolnić więźniów z powodu tego, że no jakoś musimy się z tego wydostać. Nie jest zbyt fajnie, ale nic się nie dzieje. Gdzie tu są nasi więźniowie?
Catch to this favor. You're sailing with me.
I'd follow you to hell for this, mate.
Okej. Tutaj tego pana trzeba zaciukać. Którędy by się tam najszybciej dostał? No chyba tędy. I to jest ten fajny motyw przeskakiwania na dół i w górę. Naprawdę daje to takie możliwości. No i właśnie tak. A nie wytimingowałem, ale tego już wytiminguję i nie ma pana. Cyk. 18 więźniów.
Come on, lads. If we're to drown today, it won't be here.
No na pewno nie tutaj.
Widzicie tamten przedni statek? To jest nasza kawusia. Dwóch na raz.
Preparaos para partir. Casi tenemos encima la tormenta. ¿Y qué pasa con los prisioneros? ¡Que se ahogan! ¡Alto ahí!
Okej, tych dwóch panów. Stań się anonimowy. Ja jestem anonimowy.
¡Eh! ¡Listo para
Co się stało? Nie wiem, co się stało, serio. Waliło mnie tak, było to widać pewnie na nagraniu z 200 metrów do przodu. Kolejni.
There's a brig nearby just waiting for us to take her.
Okej. Wchodźmy tutaj. Przejdziemy, przejdziemy, przejdziemy. Edward, dawaj tylko. Hop. Dobra. Zginąłem. Ja pierdzielę. No ej. Kurde. Ani nic, no. W którym momencie jestem? W tym. No i git. Zza rogu. Nie będziemy nikogo zza rogu zabijać, nie chce mi się po prostu. Dobrze, że mam dysk w miarę szybki, bo przy moim szczęściu to będziemy dosyć często ginąć. Zejdziemy sobie. No. Edwuś. Już będę ci tak miło mówił. Złaź, złaź. O. To jest najlepszy sposób. Dobra. Z tego co widzę, to ci ludzie są chyba pod statkiem. Załatwimy ich oczywiście. Muszę za chwilę sprawdzić, ile mam miejsca na dysku, bo mam już 4 odcinki na tym dysku. Może być ciekawie, żeby mi przypadkiem gdzieś tam nie stało się tak, że nie nagrałem wam się.
Esto es una locura.
A, oszustwo. No, wiem, co to są te oszustwa. Ale fajne było to zabójstwo.
¿Me entiendes? ¡No te muevas!
Fajne jest to ta możliwość kombinacji tych skrytych zabójstw.
Be ready.
Dawaj szybko na pokład. W ogóle my we dwóch rozwaliliśmy to zabezpieczenie, a ci we czterech nie dali rady. Normalnie strongman. Przeskoczmy się tak. Teraz ja jestem kapitanem. Cyk. Wypierdalaj.
Lay aboard, lads!
Dobra.
Save your singing for Davy Jones and Jackabass.
Na pokład, panowie, i startujemy.
It's a hard wind coming.
The man speaks true. You lot weigh anchor. As for the rest, half on the foremast and half at the main. Let's outrun this hurricane. Keep watch on those galleons. See they don't give us trouble.
They won't. Far too slow for this weather. Hold her in!
Ready to fire, sir!
W końcu coś zabawnego. Znaczy się, no, nie zabawnego, tylko takiego ekscytującego.
Wise me. We're up against it here.
These men know their place. They'll see us home.
Enemy's firing!
Small guns, yes!
Pójdźmy te statki.
They got us coming!
Wątpię, żebyśmy ich pokonali. Ojeju. Dawać. No, storm jak chuj.
Look out, man!
Obróć statek, obróć szybko statek, obróć ten statek. No, szybko, szybko, szybko. No, po co są te podpowiedzi? Chyba je wyłączę. Trzeba się tu ustawić szybko, do góry.
Brace for impact!
Uda się? Udało się. Dobra, dobra, startuj.
Water spout!
Ja bym się zawsze bał, że ten statek się wywróci. Nie wiem czemu.
Steer clear of that thing!
Lecisz tak statkiem kątem, to serio. 1600 metrów. Wymknij się flocie. Wymkniemy się spokojnie. Podczas sztormu nie można używać... O kurde. No i mamy przejebane.
They land another, we're done for!
Ale on się nagle, ta trąba pojawiła. No weźcie. Ej.
Every lot! Keep watch on those galleons.
Dobra, lecimy szybko. Tych trzeba rozwalić.
Slow for this weather.
Almost ready, sir! Down to the drink!
She's foundering!
Down to the drink! So exposed! Take the shot! Bark any orders you think wise, mate.
Dobra, tych dwóch nie ma. Wypuśćmy jakieś beczułki za sobą.
Place. They'll see us home.
W życiu nie zginąłem w tej misji. Serio. Dobra. Lećmy szybko. Bo ja wolę szybko. <laughs> O, Jezus, jak ten fotel skrzypi. Przepraszam za to.
I see it.
Znowu. Ustaw się dziobem w bezpiecznej fali, żeby umknąć. No to git. Dobra.
We've been hit!
Przeżyliśmy to, o dziwo. Teraz ino z trąbami powietrznymi, żeby się uporać i będzie git. No kurde.
Steer clear of that thing.
To jest rzecz, której naprawdę się boję w życiu. To jest tak piękna rzecz, ale strasznie... Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń. Dobra, dało radę. Płyniemy dalej.
Water spout, man! Steer wide!
Najgorsze, że to się rusza.
It's not looking good.
Dobra.
Steady as she goes, man!
To mnie ciągnie, kurde, ej!
We will be dragged
To idzie w prawo czy w którą stronę? Szybko. Przepłyń, że to przepłyń, to przepłyń, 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 oddal, oddal się, oddal się tam. Na styk na tej mapie żeśmy przepłynęli obok tego. Na styk. O, już tylko 800 metrów. No, szybko minęło.
Killer wave to starboard!
Znowu jakaś fala. Dobra, dawaj tą falę. Zrobię ją. Dobra, dalej. Sorry, że się tak zamykam, po prostu nie mam o czym gadać w takim momencie. Ciężko jest to komentować jakoś kreatywnie. Możecie pisać w komentarzach, jakie tematy można by poruszyć. Trzymaj się z tego daleka.
Kolejna... O nie, dobra, to ucichła, dobra. Git. Płyńmy prosto. Jest godzina. Nie pamiętam, o której zacząłem. Ale dajmy na to 25 po pierwszej. No to mamy 5-10 minut dopiero materiału, jakoś tak.
Surely we are nearing our goal.
Coś więcej, coś mniej. Ale to nic się nie dzieje.
<laughs> Oh, God, Elijah, we made it! What a mess, Jesus! Well, by God, we pulled this one straight from the teeth of Neptune. I'm Edward. Much thanks for your aid back there.
Adewale.
You ever been to Nassau, Adewale?
Not yet.
By God, she took some knocks, didn't she? I think I'll keep her. All hands aft, lads! We're taking this one home!
Mamy statek. Aż mnie ciary przeszły. Naprawdę. To jest... Ludzie mają różne gry z dzieciństwa, ale moją pierwszą grą komputerową był prawie że Crysis 1, ale to jest taka prawdziwa gra.
My choice, Ade. I'm calling her the Jackdaw. A sly bird I loved as a child back in Swansea.
A dark little creature, no?
Did it rub you wrong when I took this brig as mine own?
It was the sort of rub I have learned to endure, sailing among faces of such fairness.
It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain. So what fair role would complement such unfairness?
I'll be your quartermaster, nothing less.
All right. And as quartermaster, have you any immediate counsel for this tyro captain?
Rest and repast would do us good before Nassau. Water for drinking, and hunting for food and repairs.
Well reasoned, sir. Hunting it shall be. We'll find a decent place to drop anchor.
I spied a few items in the hold earlier. Powder and a few pistols.
O, i w końcu możemy użyć tego.
Fashion a second holster if I can.
<laughs> It's a good start.
One you find laughable.
Could we talk a moment about the condition of the ship?
What's the trouble?
I had a walk about the gun deck this morning and couldn't stand for what I saw. A clutter of linstocks heaped like tinder, and one with a slow match still burning.
Christ.
And just nearby, two barrels of gunpowder, closer than man and wife, fit to explode at the touch of a spark.
We'll stow ours good and proper.
As for the cannons, they might as well be tossed. Clogs, touch holes in need of scraping, corrosion on the bodies, barrel swabs as naked as knives, and breech ropes so rotted I could use them for knitting yarn. The short of it is, we need good equipment kept in fine condition. But we cannot win every battle with sneers and shouts. So worry about your own armaments when it suits you. But don't forget about your jackdaw as well.
No, indeed. We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition.
Okej, dobra, chciałem się zamknąć, bo to była ciekawy dialog. Żeby dbać o statek, bo tego nie pamiętałem, że <laughs> on go zbeształ, że takie rzeczy były. Chciałem tego posłuchać, zawsze jakaś nowa rzecz. O, 7200 mamy. Okej. Fajnie. Czyli musimy zdobyć jakieś miejsce do odpoczynku po prostu na chwilkę. Jakieś zwierzątko upolować czy coś. Fajnie. Proszę bardzo, panowie, odpoczywać. To jest rozkaz. Abaco Island. Chyba tak to się czyta. Punkt szybkiej podróży. No to chodźmy pierwszy sobie tradycyjnie punkt widokowy. Punkt widokowy zsynchronizować i to będzie wszystko. Jak na razie. Aha, to jest to? Tutaj? Aha, tutaj. Myślałem, że gdzie indziej, bo nie wiem, bo takie małe to się wydaje. Przepraszam. Ziewnęło mi się. Dobra. Tu jest jakaś taka skrzyneczka, skrzynunia. Ją sobie zgarniemy. Zabite zwierzę. Tu jest coś. Nie, to są jakieś jaszczurki.
Tu jest jakaś buteleczka. Pozbieramy to. Wiem, że odcinek jest fabularny, ale po prostu no to są rzeczy, które jest no zadaniem w fabule, żeby pozbierać na tej wyspie jakieś pierdoły, a są opłacalne. Tu jest jakaś, o właśnie, dokumenty, listy. Jeżeli ktoś chce sobie przeczytać, to proszę bardzo. Będę to jakoś tak... Można puścić w zwolnionym tempie na YouTubie. Często ostatnio puszczam filmy na YouTubie w 5 razy przyspieszonym tempie, znaczy się no nie 5 razy, no ale tym takim, co ludzie szybko gadają i tak powiem wam, im dłużej się tego słucha, tym więcej wyrazów się rozumie i czas przyspiesza, bo jak się czegoś chce nauczyć. Właśnie, co to była za mapka? Jak się człowiek chce czegoś nauczyć z YouTube'a, to musi oglądać kilka filmów. 749 625. Czy to jest ta wyspa? 6, 4, 9, 6, 2, 5. Jakoś to tak było, ale to nie jest ta wyspa. Potrzebujemy jakieś zwierzyny tutaj. Zabite, oskurowane iguany i oceloty. Dwa ocelotki i iguanka. Gdzieś na pewno coś tu będzie. Wiem, że mogłem podejść czy coś, ale nie chciało mi się. Szybciej jest tak, poza tym one zaraz się tu zespawnują gdzieś obok. No i dostaniemy skórkę. Cyk. Co do zabijania zwierząt jestem anty, ale no niestety zbroja się sama nie wykona. O. Kurde, ile ocelotów. Pominiemy od razu. Nie pamiętam, czy w tej grze jest chyba noc. Nie pamiętam już tego. Bo się tak słońce zachmurało, jakby się miało na wieczór. Dalej, dalej. Jeden.
Cyk, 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 cyk. I mamy drugiego. Moglibyśmy się od razu ulepszyć. Wytwarzanie. Ulepszenie od razu. I sakwy na pistolet. Sakwy, no. Ulepszenie Edwarda. Coś możemy od razu kupić. A coś posiadam, jakieś rzeczy? Odzienie czy coś? Nie posiadam nic. Odzienia, płaszcze. O, mamy odzienie Edwarda Legendy. Takie dosyć nawet ciekawe to odzienie, ale zależy, co się komu podoba. Mamy jeszcze coś? Fragmentów Animusa nie zbieram, nie chce mi się. Ale kiedyś się ich nazbierałem już w tylu seriach Assassin's Creed, że naprawdę nic to nie daje. Jeszcze jakby się dało grać jakąś tam postacią ciekawą, czy Eziem, czy cokolwiek takiego, to by było ciekawe. Tak, to... Dobra.
Boy, Captain, find what you need.
My needs and wants are oceans apart, mate. But I did fashion myself a new holster. All I need now is a pistol to lie in it.
Yeah. Taken from the holds, just as you said.
A little more than a
Trochę pukawka taka.
but it'll do. So, are we rested? Or should we idle a while longer?
Best way anchor. I think the crew is itching to reach civilization.
You'll find no civilization in Nassau. But it's a fine place to be merry all the same.
To do Nassau. Płyńmy. Dobra. Nie zabiłem tego ocelota, ale to nic nie szkodzi.
Get the main!
Mogę strzelać podwójnie. Gdzie jest Nassau? Chciałem zobaczyć Nassau. Daleko? Taką malutką przerwę robili. 800 metrów. Płyńmy tam. Szanty są też bardzo ciekawe. Robią klimacik, naprawdę. Posłuchajcie. A już nie nasłuchajcie się, przepraszam. Masz teraz rangę 1600. Kiedyś doszedłem do rangi chyba 10 tysięcy, coś takiego. Serio, to ta gra to był...
Tell me I'm under arrest. Tell me!
Them your breads.
Fly away, boyo, back to your master!
Aye. We was privateers together before the wars ended. I'll see you ashore.
Dobra. Więc mamy Nassau. Ja sobie podskoczę do miejsca tutaj synchronizacji. No i chyba na razie skończymy odcinek. Będziemy się żegnać. Mam nadzieję, że się Wam podobało, chociaż troszkę. Zostawcie lajka i suba dla rozwoju kanału. Naprawdę to się przyda teraz, bo YouTube w ogóle nie promuje tego kanału. No ale mam ciekawą w ogóle nazwę na YouTube. Zawsze do mnie mówili Bojson i tak dalej. I teraz patrzę, że Bajorson się podobnie nazywa. Jak wpisuje się Bojson, to wyskakuje Bojson. Bajorson wyskakuje Bojson. No, you know what I mean, nie? Dobra. Punkt synchronizacji zaliczony. Nassau znajduje się tutaj. Piękna wysepka. I świat już możemy prawie że pływać i ulepszać się, chociaż jeszcze nie do końca. Musimy przynajmniej 2-3 misje zrobić. Dobra, żegnam się z wami serdecznie, do zobaczenia, obczajcie inne nowe filmy. Siema.